Dobra, idę zobaczyć ten sparring Olejnika z tym nowym od Kruszwila, on się bodajże chyba Błażej nazywa. Także zobaczę i zaraz tutaj relację zdam. No dobra, w skrócie, moim zdaniem tak. <clears throat> Możecie sobie mówić o nim co chcecie, myśleć też. Ale kurwa, no przyłożył się chłopak. Nie ma tam, nie jest jakieś to padaczne, jest okej moim zdaniem. Bitka uliczna. Ale fajnie, fajnie, że wrzucili ten jego <clears throat> sparring, bo było trochę cicho, było nudno, a teraz dostałem taki boost motywacji, żeby dalej zapierdalać. Znowu poczułem to, że jednak walczę. Także widzimy się na konferencji 28.
Ale gardę trzymajcie, a nie.
Ale weź!
Wjeżdżaj w niego!
Ale weź! O Jezu! O ja!
No. I broń Boże, nie robię z siebie żadnego znawcy, ani nikogo. Traktuję to tak, jakbym sobie po prostu oglądał w telewizji walkę. Dostał dwa razy, ale też się bił, no. Leci, leci, nie kalkuluje. Może dostać knockout, ale może też zadać knockout. Także moim zdaniem był remis. A waszym zdaniem kto wygrał? Służący Kruszwila czy Olejnik? Moim zdaniem był remis. No co?